No, to pewnie będzie sraka total, choć lewo może, nie wiem, kurwa.
Czerwona ziemia czy czerwona krew? Nie musisz wybierać, bo nasi wojownicy zadbają, by nie zabrakło ci i tego, i tego.
Już no można wyjść na otwarte pole niby, nie? Bardziej, nie wiem. Rzucaj, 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 kurwa, już. Rzucaj i wal w niego. No ja pierdolę.
Sam się nim zajmę.
No czemu nie dostał plecy tą szarżą, kurwa, zjebana gra? Próbuj go dobić. Spierdalaj, zjebie.
You know?
Ja pierdolę, lewi się. No ile AP mam, kurwa? Wypierdalaj. Kurwa, w powietrzu byłem metr nad nim, kurwa, nie dostanę obrażenia, bo taki chuj. Grzybie. Pizdę se rzuć tym gównem, kurwa, jebany.
Przyjaciele cię opuścili.
A fajny jestem.
Wejdę na plecy, a ty strzelaj w niego, kurwa. Wal, wal, wal. No nic nie dostał, kurwa, super. Zajebista gra.
Przyciągnij go tu do mnie.
Wyczuwam niebezpieczeństwo.
Wal, wal.
Blisko.
Już uważaj, jak mnie będzie dusił, to ja mam przejebane już.
Jaka szkoda.
Ja się ustaję tak, żeś go w plecy bił po prostu, nie dawaj tak. Nic nie dostał znowu, bo nie, kurwa, super.
Zapłata za powstanie.
Ojej.
Poinformujcie imperatora.
Go ostrzelałem, a tamtego ostrzelałem. Nic nie było.
Myślę, że ten niby lepszy padł pierwszy, kurwa, nie? 3 sety, ja się będziemy jebać, kurwa, już to widzę.
A tak debil.
Ja pierdolę. Jeszcze lepiej, kurwa. Będzie odpierdalał teraz poskoki jakieś magiczne, że pedalskie, kurwa, jebane. Choć lewo znowu to samo. Masz największe szanse przeżycia i zrobienia czegoś na tym totalnym, kurwa, pustkowiu jebanym. Już wuderek nam ciśnie, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj.
Zasilanie włączone!
No.
Pierdalać, wal w nich, dawaj, Grievousa, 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 kurwa. Dawaj jego głównie, dawaj. Jest, S! On do ciebie pójdzie pewnie.
Pierdalaj, S kurwa. Ja pierdolę, jak to S idzie z nimi.
32 HP.
Ale ile HP masz w ogóle? Ja pierdolę, nie?
32 HP przez większość czasu.
<laughs> Ale wiesz, farta w chuj, że cię nie dobili, ja pierdolę. A to taki tak dobre, oni poszli totalnie na siebie, mogę ich zakurwać plecy, nie? Nie, Obi-Wana, wiesz, może to przeżyjesz chociaż trochę.
Mówisz? Dobra.
To będzie najgorzej sobie tak bez strzelca zbytnio, ale chuj. Może oni teraz wezmą coś niefajnego. O, <laughs> dobrze ma Anakina. Super. Teraz nie idziemy raczej na zewnątrz, tylko będziemy gdzieś tutaj łazić pewnie. Ten słabszy wziął Bobę znowu. A oni se poszli teraz na otwartą przestrzeń, no to my będziemy raczej tutaj. Jakby oni nie musieli wtedy iść, więc kurwa są debilami, więc chuj. To jest taktyka nasza gawełkowa najlepsza. Czekać, aż ten down się znudzi i pójdą na pałę. Albo trochę podlecą, byśmy Bobę złapali, to też jest S. Pizdę zestrzelę.
Niektórzy z was służyli chyba pod Rexem w 501 Legionie.
Tylko pamiętaj, że tam minuty kurwa nie stać przypadkiem bez ruchu, bo cię gra wyjebie. Bo tak.
Podobno mieliście ostatnio jakieś problemy.
Cioteks. <clears throat> Uwielbiam tą ich jebaną antylogikę. Ej, spróbujmy Bobę sieknąć. Spróbujemy go przyciągnąć, nie? To jest w miarę, wiesz.
Mhm.
Dawaj. Wal, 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 wal. Jest! S! I teraz próbuję przeżyć. I wyjebane.
Za spust.
Hy, so, bat. <laughs> Idzie ten zjeb, uważaj.
Jeszcze
To jest ten wyższym levelem, jest kurwa, uważaj w chuj.
Kiedyś przez ciebie zginę.
Nie mów tak, mistrzu.
Nie ma pasji, jest pogoda.
Tego podirytować.
Ojej. Co jest? Grievous, co jest? Grievous.
Wywal się.
Zatrzymaj się. Parę
Ojej, ile HP, jaki balans.
Nie ma chaosu.
Moja już nie zadziała, bo nie, kurwa. I chuj.
Nie pragniesz mojej krzywdy.
O jest, kurwa, mogę się ruszyć łaskawie?
Ja. Push w plecy, który nie działa.
No dwójka mi się zbagowała, nie mogę się ruszyć! Ja pierdolę, zjebano gra, kurwa.
Kogoś, kto zabijaniem Jedi, coś ci kiepsko idzie.
Jaki uporczywy, ja pierdolę, będzie skakał sobie, ojej. Wal go. O, tak, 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 dawaj. Debil.
Chyba staminy nie ma, ale
Walczysz po złej stronie.
S? Co jest wysokolevelowy cioto, kurwa? Ojej, co jest? Zdycha się, ojej. Oczywiście ma totalny low HP, ale przeżyje, kurwa. Śmieć jebany.
tak wygramy.
No tak, już nie zdąży nic zrobić, kurwa, się zesrać. Tylko uważam, te podskoki jest spierdolony, jak widać. A nic mu to nie dało, kurwa.
Nie ma emocji, jest pokój.
Co za downy, kurwa. Widzisz, gawełkowa strategia. Wystarczy, że jeden się, kurwa, skusi, podejdzie za blisko, rozpierdolić go, już jest S. I chuj. Będę sobie kurwa machać tymi kutasami, kurwa jebanymi. W dupę zesrać to 1v1 cioto, kurwa.